Zły komunista, kiedy jest poza PiS-em, dobry komunista, kiedy jest w PiSie.
Dziękuję serdecznie za wybór. Bez środowiska rządu, a rząd wtedy był rządem, za którym stała Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, okrągłego stołu by nie było.
Odpowiedzialne za akty dywersji w Polsce jest Rosja.
Włodzimierz Czarzasty objął urząd marszałka Sejmu
Dziękuję serdecznie za wybór. Bardzo serdecznie. I chcę jasno powiedzieć, jestem członkiem tej koalicji, wspieram tę koalicję i będę twardym, lojalnym, przewidywalnym elementem tej koalicji.
i z miejsca zmierzył się z medialnym przesłuchaniem, które szybko nabrało charakteru starcia, zwłaszcza w wymianie zdań z dziennikarzami Telewizji Republika. Marszałek, który zadeklarował, że będzie marszałkiem spokoju, rozsądku i dystansu, wykazał się doświadczeniem politycznym, zamieniając agresywne pytania o przeszłość w anegdotyczną obronę swojej drogi.
Dzień dobry, panie marszałku, Daniel Śmieciński, Telewizja Republika. Mamy nadzieję, że będzie pan bardziej też otwarty na media niż dotychczas jako marszałek Sejmu. Ale chciałbym zapytać pana o pana przeszłość. Czy jest pan dumny z tej swojej komunistycznej przeszłości? No i panie marszałku, czy też jak pan odnosi się do słów, między innymi Bronisław Komorowski zarzucał panu udział w aferze Rywina. Jak pan się do tego odniesie i czy powtórzyłby pan dzisiaj słowa z 2019 roku, że to żołnierze radzieccy wyzwolili Polskę przed Niemcami, uchronili de facto?
Proszę pana, sprawa afery Rywina zamknięta lat temu 20. Sprawa słów pana Komorowskiego. Każdy ma prawo do swoich słów. Pan Komorowski ma prawo do swojego zdania, ja mam prawo do swojego zdania. Jestem grzeczny i elegancki, nie oceniam działalności pana Komorowskiego jako prezydenta i nie dam też się w żaden sposób wciągnąć w taką dyskusję. Jestem marszałkiem Sejmu, w związku z tym muszę mieć do tego wszystkiego dystans. W sprawie historii. Proszę pana, od historii nikt nie ucieknie. To, co jest ważne, to to, że nie należy jej ukrywać, należy jasno o tym mówić, należy jasno się do tego odnosić. W sprawie mojej przeszłości zostało powiedziane już wszystko. Nie widzę potrzeby, żeby cokolwiek do tego dodawać.
Ale jest pan dumny z tego?
Jest ona jasna, transparentna. Proszę pana, kategoria uczuć.
To nie w polityce. Dziękuję serdecznie.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
To jeszcze jedno pytanie o generała Jaruzelskiego. Czy powtórzyłby pan też te słowa, że go ceni?
Panie
Czy nadal go pan ceni?
Proszę pana, tu panu odpowiem, bo polityka historyczna jest twardym elementem środowiska lewicy, a ja z tego środowiska się wywodzę. Jest wiele historycznych postaci w Polsce, które są niejednoznacznie oceniane. Jedni oceniają je dobrze, drudzy źle. Jeżeli chodzi o sprawę pana generała Jaruzelskiego, nie będę krytykował jego drogi wojennej, bo walczył o Polskę. Tak samo jakbym walczył ja, tak samo jakby walczył pan, tak samo jak by walczyli ludzie, którzy oglądają telewizję Republika. Tu poglądy są mało ważne, bo Polska jest ważna. Jeżeli chodzi o lata 68 rok, jeżeli chodzi o pana generała Jaruzelskiego, nie ma, robił rzeczy, które mnie osobiście się nie podobają i dobrze ich nie oceniam. To jest kwestia 68 roku, jeżeli chodzi o środowiska żydowskie, to jest interwencja w Czechach. Jeżeli chodzi o lata przełomu, to rzeczą, która jest ważna, był dla mnie okrągły stół. I muszę panu powiedzieć naprawdę z wielkim dystansem i wiedzą w tej sprawie. Bez środowiska rządu, a rząd wtedy był rządem, za którym stała Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, okrągłego stołu by nie było. Z jednej strony była Solidarność, z drugiej strony byli rządzący. Czy się to komuś podoba, czy się nie podoba. Ja uważam okrągły stół za wielką mądrość Polaków i w tej sprawie zdania nie zmienię.
To nie była zwykła konferencja. To była polityczna scena, na której Włodzimierz Czarzasty, świeżo mianowany marszałek Sejmu, zamienił ostre pytania mediów w pokaz zimnej krwi i sprytu. Pod naporem dziennikarzy Telewizji Republika, marszałek spokoju, rozsądku i dystansu pokazał, że potrafi walczyć nie krzykiem, a ironią. W ciągu kilku minut przeszedł przez historię PRL-u, aferę Rywina, generała Jaruzelskiego i nawet Jacka Kaczmarskiego. Konrad Frysztak z Koalicji Obywatelskiej przypomniał takie nazwiska jak Kryże, Czabański, Piotrowicz. To postacie, które wprost tworzyły komunistyczny ustrój w Polsce. To ludzie, którzy nieraz kreowali rzeczywistość w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Tymczasem Jarosław Kaczyński w 2010 roku publicznie stwierdził, że Gierek był komunistą, ale patriotą.
Przypomnę, Kryże, Czabański, Piotrowicz. To są ludzie, którzy wprost tworzyli komunistyczny ustrój państwa. Jarosław Kaczyński 13 grudnia spał do południa, a w 2010 roku mówił, że Gierek no, był komunistą, ale jednak patriotą. Czyli to jest tak, zły komunista, kiedy jest poza PiS-em, dobry komunista, kiedy jest w PiSie. No nie. Dziś wiemy jedno. PiS przez ostatnie 8 lat tworzył PRL bis. To są najlepsi ludzie do tego, by komentować, jak wyglądał komunizm, bo doskonale z tym komunizmem sobie dawali radę.
To pokazuje całkowitą hipokryzję. Komunista jest zły, gdy jest poza PiS, a dobry, gdy jest częścią tej partii. Dziś natomiast widzimy wyraźnie, że PiS przez ostatnie 8 lat, tworząc politykę i obsadzając urzędy, buduje coś na wzór PRL bis i robi to, wprowadzając do najwyższych struktur państwowych ludzi doskonale znających i potrafiących funkcjonować w realiach autorytarnego systemu, bo przecież komunizm dobrze znali nie tylko z historii, ale i z własnej praktyki. W tym kontekście komentarze na temat komunizmu i przeszłości nie mogą być traktowane jako obiektywne, lecz jako element politycznej gry, gdzie ci sami ludzie, którzy go tworzyli, teraz decydują, kto jest dobry, a kto zły. Na konferencji prasowej rzecznik rządu Adam Szłapka przedstawił, co było omawiane podczas Rady Ministrów. Przyjęto nowelizację ustawy o Funduszu Medycznym, nadając jej status pilny, aby mogła jak najszybciej wejść w życie. Przyjęto również nowelizację ustawy o dokumentach publicznych oraz ustawy o podatku akcyzowym. Najważniejszym zagadnieniem poruszonym podczas konferencji był akt dywersji, do którego doszło w minionym tygodniu oraz powiązana z nim fala dezinformacji.
Podczas posiedzenia Rady Ministrów dwie ustawy były omawiane. Pierwsza z nich to nowelizacja ustawy o Funduszu Medycznym. To jest kluczowa ustawa, ma ogromne znaczenie do tego, żeby zapewnić ciągłość finansowania świadczeń zdrowotnych, w szczególności tych udzielonych dzieciom do ukończenia 18 roku życia. Wejście w życie tej ustawy umożliwi zasilenie z Funduszu Medycznego procedur finansowanych z Narodowego Funduszu Zdrowia na 3,6 miliarda złotych. To jest ta ustawa, którą przygotowuje pani minister zdrowia, o której rozmawiała z panem ministrem finansów. I to jest no, realizacja tych zadań, które mają umożliwić zapewnienie ciągłości realizacji świadczeń zdrowotnych. Druga ustawa to jest nowelizacja ustawy o dokumentach publicznych oraz ustawy o podatku akcyzowym. To jest ważna ustawa, chociaż bardziej ma znaczenie techniczne. Chodzi o to, żeby to Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych miała wyłączne prawo do wytwarzania najważniejszych dokumentów publicznych. Tu chodzi o dowody osobiste, chodzi o paszporty, prawa jazdy, wszystkie te dokumenty, które są związane z bezpieczeństwem państwa. Ważne są sprawy, które się dzieją związane z aktem dywersji, który miał Miał miejsce w tym tygodniu. Szczególnie właśnie w tym kontekście przejdziemy do wątku dezinformacji. Szanowni Państwo, szczególnie chcę zwrócić uwagę na to, co pojawia się w przestrzeni publicznej, także ze strony polityków i próba przerzucania odpowiedzialności za akty dywersji. Z całą pewnością podkreślamy, że odpowiedzialne za akty dywersji w Polsce jest Rosja, która oczywiście zgodnie z tym modus operandi, które funkcjonuje nie tylko na terenie Polski, ale w innych państwach, rekrutuje także obywateli innych państw, w tym przypadku obywateli Ukrainy. Zwracamy szczególną uwagę na to, żeby śledzić oficjalne komunikaty prokuratury, służb i nie powielać propagandy rosyjskiej.